Serdecznie witam Was w tej pięknej zimowej aurze. Końcówka ferii szkolnych, w tym roku jednolitych dla całego kraju. W związku z tą panującą pogodą i cudownym klimatem zimowym warto przypomnieć sobie kilka zasad bezpiecznego poruszania się, bezpiecznego spędzania ferii. Za moimi plecami widzicie piękny, teoretycznie zamarznięty zbiornik wodny. Pragnę Wam przypomnieć, że co roku kilkanaście osób ponosi śmierć w wyniku załamania się pod nimi tafli lodu. Czy to jest bezpieczne, czy nie? Pamiętajcie, jeżeli chcemy uprawiać sporty zimowe, w tym łyżwiarstwo i inne tym związane sporty, warto korzystać ze sztucznych lodowisk. Wchodząc na zamarznięte rzeki, jeziora bądź inne akweny, podejmujemy bardzo duże ryzyko. Nigdy nie mamy pewności, jaka jest grubość lodu, czy ten lód się pod nami nie załamie, jak głęboka jest woda pod spodem, tego nie wiemy nigdy. A w takiej wodzie, która jest pod tym lodem, człowiek wytrzyma bardzo, bardzo krótko. Nie ma co tego sprawdzać. Po prostu na zamarznięte akweny nie wchodzimy, ponieważ to może być dla nas bardzo niebezpieczne. Ze śniegiem myślę, że nieodłącznie kojarzą nam się zawsze ciekawie spędzone chwile na sankach, zjeżdżając z różnego rodzaju górek, wzniesień. Super zabawa pod jednym warunkiem, że zadbamy delikatnie o swoje bezpieczeństwo. Pomyślmy o tym, gdzie zjeżdżamy, skąd, gdzie możemy wjechać. Zjeżdżanie z górek, pagórków położonych przy drodze, przy jakiejś rzece, przy jakimś innym niebezpiecznym miejscu nie będzie dobrym pomysłem. Zawsze trzeba uwzględnić to, co się może wydarzyć. Tak samo latem, kiedy gramy w piłkę przy drodze, po prostu tego nie powinniśmy robić. Tak samo zimą nie zjeżdżamy na sankach z górki, obok której jest bezpośrednio ulica. I na tą ulicę możemy po prostu wjechać, jeżeli nie zdążymy wyhamować. Bo i takie niestety tragiczne sytuacje się zdarzają. Dbajcie o siebie. Ferii zostało jeszcze chwila. Korzystajmy ze śniegu, bo nie wiadomo, kiedy będzie ponownie.